Cześć, dzień dobry, witam w filmiku e, na drugim kanale, który nazywa się BundesManiak. E, tutaj zajmujemy się ligą niemiecką i innymi trzema ligami, czyli Premier League, Serie A i La Ligą. Bardzo w skrócie. A zatem można się spodziewać, że ten kanał będzie głównie o mojej ukochanej lidze i większość będzie opierała się właśnie też na Borussii Dortmund i kilku tych e, drużynach, które najbardziej lubię. Sorry kibice Bayernu, wiem, że teraz możecie mnie nie lubić. E, aczkolwiek ci, co zostali po przeszłości tego kanału, takiej jaka była, a była dosyć dziwna, e, bo trzeba było jakoś sobie nabić subskrypcję, nie wiadomo o co chodzi. E, to musiałem tak zrobić, bo taki był w zasadzie plan, e, żeby zrobić coś takiego. Może tutaj się pojawi jakiś człowiek od Premier League, albo od La Ligi, albo od Serie A, nie wiem. Znam takich ludzi, którzy kibicują ta- tym drużynom. A jeżeli chodzi o te ligi, La Ligę, Premier League, Serie A, to sądzę, że jest dużo mądrzejszych youtuberów niż ja, którzy, którzy mogą wam o tym powiedzieć. Bo ja jedyne co wiem, to że Bundesliga to jest według mnie najciekawsza liga świata. Pozdrawiam. E, dobrze, zacznijmy zatem. E, jak będzie wyglądał ten kanał? Ten kanał będzie głównie z o, e, pogadankach na temat następnych spotkań Bundesligi, czy y, ostatnich y, spotkań Bundesligi i innych tych trzech lig, bo no, Liga Francuska jest jaka jest, dobrze wszyscy wiemy, że najciekawsza liga to to nie jest i że jeżeli ktoś miałby wybierać, to chyba oglądałby każdy polską ekstraklasę niż Ligę Francuską, ale zostawię to kibicom P S G, który, do których dołączył teraz Messi. Na pewno teraz wzrośnie to zainteresowanie. Kilku kibiców Barcy na pewno się teraz przeniesie. Jestem tego wręcz pewien. Aczkolwiek na Transfermarkcie, co ciekawe, nie ma o odejściu Messiego. Hmm, nawet się nie spodziewałem. Myślałem, że coś będzie. Nie, ale tutaj na Transfermarkcie transfer chyba jeszcze nie jest potwierdzony. No to ciekawe. Eee, tak, jeszcze będzie o transferach dotąd, aż okno się nie skończy. Ja w następnym odcinku prawdopodobnie, prawdopodobnie będę miał już nowy mikrofon. Eee, prawdopodobnie. Na pewno będę miał nowy mikrofon. No nie wiem, co by musiało się stać, żebym nagrywał wcześniej niż poniedziałek. Eee, ale to nieważne.
Bo w piątek się zaczyna Bundesliga, a wtedy też będę miał nowy mikrofon. E, dobra, zacznijmy od tych najważniejszych transferów, e, które wydarzyły się na przestrzeni ostatnich dni, godzin, tak można powiedzieć. Na pewno dla kibiców Spadkowicza e, pierwszy raz spadli oni z ligi kilka lat temu, w dwa tysiące siedemnastym roku. E, spadli po raz pierwszy i jeszcze nie dostali się do pierwszej Bundesligi. Ci, co są kibicami, to wiedzą, Hamburg pozbywa się Amadou Onany, dziewiętnastoletniego Belga, e, do L O S C Lille, do mistrza Francji. E, idzie ten młody Belg. Na pewno wzmocni tą drużynę po odejściu tych e, zawodników, o których się cały czas mówi, że ta drużyna się wyprzedaje przez to, że są tam genialni młodzi zawodnicy, tacy jak chociażby Aouar, ale nie sądzę, aby on zmienił teraz barwy. E, ale Lille zaliczyło taki trochę falstart, bo to był remis dwa dwa chyba. Albo trzy trzy. E, na pewno Jens Peter Hauge zasilił szeregi Eintrachtu Frankfurt. E, drużyny, która była pe- tak na, na tyle pewna tego, że będzie grać w Lidze Mistrzów, że coś im nie wyszło i ostatecznie byli piąci. Nie wiem, jak oni dali się przegonić tej Borussii Dortmund. Nie wiem, jak Borussia Dortmund jeszcze przegoniła Wolfsburg, ale to już nie dla mnie. E, rozkmina. Josh Sargent opuszcza spadkowiczów w tym sezonie. Werder Brema żegna się z dwudziestojednoletnim reprezentantem. Nie, nie reprezentantem. Mm, z dwudziestojednoletnim zawodnikiem z U S A. Norwich City go kupuje za dziewięć i pół milionów według Transfermarktu. I jeszcze z tych ciekawszych rzeczy e, są jeszcze trzy albo cztery bardzo ciekawe transfery. E, chociażby transfer Rabbiego Matondo do Cercle Bruges e, z Schalke. Chociaż to jest jedynie wypożyczenie. dwudziestoletni Walijczyk musi się gdzieś ogrywać, bo no w Schalke nie sądzę, żeby dostało na to szansę, ale zawsze może coś się zdarzyć, bo prawdopodobnie Amine Harit odejdzie z Schalke. Jeżeli odszedł już, to możecie mi coś mówić, bo tutaj lekko nie na czasie jestem. E, dobra, sprawdziłem szybko, ile już gadam. E, na pewno jest transfer Marco Richtera z Augsburgu do w, do drużyny, która w poprzednim sezonie była w bardzo ciężkiej sytuacji, czyli Herthy Berlin. Mało brakowało i by spadli z ligi. Przynajmniej taka jest moja opinia. E, I kupują Marco Richtera z Augsburgu za siedem i dziesiątych miliona euro. E, ale dają na wypożyczenie właśnie do Augsburga Arne Maiera, który rok temu był wypożyczany do Arminii Bielefeld. Teraz idzie do Augsburga, ale Arminia Bielefeld nie stoi na rynku transferowym i Beniaminek Bundesligi sprzed roku e, próbuje, próbuje. E, zasila się zawodnikiem Norymbergi, perspektywicznym dwudziestodwuletnim Niemcem Robinem Hackiem za kwotę niewiadomą, e, nie podano jej niestety. I jeszcze osiemnastoletni Luca Netz odchodzi z Herthy B S C do Mönchengladbach. Nie wiem, chyba ta drużyna nie będzie grać w europejskich pucharach w przyszłym sezonie, ale można mnie poprawić. Ja nie pamiętam, sezon Bundesligi skończył się w maju. <laughs> No i jeszcze w sumie to Lazar Samardžić odszedł z Lipska do Udinese. Sądziłem, że będzie to wypożyczenie, ale jednak Udinese, zespół Serie A, chciał wyłożyć trzy miliony, R B Lipsk się na to zgodził i, i odchodzi e, młody Niemiec, dziewiętnastolatek. No, sądzę, że w tym Udinese na pewno będzie grał więcej e, niż w, niż w drużynie Lipska. No bo to jest ich wychowanek chyba. E, nie, to jest wychowanek Neukölln, a później Herthy Berlin. O, grał w Hercie Berlin młodzieżowej wtedy, kiedy Piszczek był e, w Berlinie. To był dwa tysiące dziewiąty chyba. Jeszcze był w Berlinie Łukasz Piszczek. E, no i to chyba tyle z tych bardzo ważnych transferów e, zawodników opuszczających Ligę Niemiecką albo zasilające inne zespoły też Ligi Niemieckiej. E, no, na pewno żal tutaj e, tracić taki talent, jakim jest Amadou Onana do Lille, e, bo sądzę, że ten zawodnik mógłby się odnaleźć, idąc na przykład do innej drużyny drugobundesligowej, jeżeli chodzi o wypożyczenie, albo e, do pierwszobundesligowej drużyny jako transfer definitywny. No i niestety tracimy takiego zawodnika, tracimy też Josha Sargenta, też mógł iść do pierwszej Bundesligi, ale wybrał ofertę Norwich, awansującego w tym roku do Premier League.
No i teraz omówimy kwestię transferów bardzo krótko w lidze angielskiej. W lidze angielskiej ciekawe transfery to jest na pewno Axel Tuanzebe do Aston Villa na wypożyczenie i Adam Armstrong zasilający Southampton po odejściu Danny'ego Ingsa do Aston Villa. Po sprzedaży oczywiście niesamowitego w poprzednim sezonie. Boże, zapomniałem, jak on był. Jacka Grealisha, tak. Mm, przepraszam za tą pomyłkę. E, zastępujący Jacka Grealisha na pewno Danny Ings, Bailey i inni tacy zawodnicy. To jest solidne wzmocnienie za takie pieniądze, jakie dał Manchester City i Pep Guardiola. No, trochę nietrafiony ten transfer, bo mogli poczekać jeden dzień i mieliby prawdopodobnie Messiego za sto dziesięć milionów mniej. Tylko że jeszcze kwestie kontrakt-, kontraktowe. Eee, na pewno jest, tak jak mówiłem, Adam Armstrong z Blackburn do Southampton, siedemnaście milionów siedem, siedemset tysięcy. I ważnym transferem jest jeszcze Moritz Leitner, który odchodzi z Norwich City. On nie grał bardzo długo, ale mówiło się w nim w kontekście odejścia do, do Legii Warszawa. Były zawodnik chociażby Borussii Dortmund, trafia do szwajcarskiej Superligi, gdzie będzie reprezentował barwy Zurychu. Na pewno Cristian Romero, który poszedł na wypożyczenie z Atalanty do Tottenhamu, jest również bardzo ważnym wzmocnieniem, bo Tottenham teraz chce zachować Kane'a i ruszyć w końcu po jakieś puchary, a wiemy, że Audi Cup im nie wystarczy. Eee, teraz transfery w Serie A to bardzo krótko. Radja Nainggolan traci zespół, nie będzie już reprezentował barw Interu Mediolan. Eee, jest teraz bez klubu. Eee, trzydziestotrzylatek. I Andreas Cornelius za pięć milionów sto dwadzieścia tysięcy przenosi się do tureckiej Superligi, do Trabzonsporu. No i sądzę jeszcze, że Mattia Caldara, dwudziestosiedmioletni zawodnik A C Milanu, pomoże Beniaminkowi pierwszej ligi, czyli Wenecji, w, w zostaniu w najwyższej klasie rozgrywkowej. I Matias Vina, dwudziestotrzyletni lewy obrońca, Urugwajczyk, przenosi się z, Palme-, z Palmeiras z brazylijskiej ligi do A S Romy za trzynaście milionów euro. No to jest na pewno dobry transfer. Tak przynajmniej ja uważam. Kibice Romy mogą też tutaj wyrazić swoje opinie.
E, I szybko do Ligi Hiszpańskiej. E, w Lidze Hiszpańskiej nie ma zbyt wielkich, ciekawych <laughs> transferów. E, no niestety, ale jest Johan Mojica, dwudziestoośmioletni też lewy obrońca. E, Kolumbijczyk przenosi się z drugiej ligi hiszpańskiej, z La Ligi dwa do Elche, utrzy-, e, które utrzymało się w tym sezonie i będą walczyć o środek tabeli, tak sądzę, albo nawet trochę jak Getafe kilka lat temu. Będą szli bardzo wysoko. Będą mierzyli niesamowicie wysoko. Tak. I jeszcze jest też Javi Galan, zawodnik, były zawodnik Hueski. Przenosi się za cztery miliony euro do Celty Vigo z La Ligi oczywiście. Będzie teraz klubowym kolegą Aspasa na pewno, a, a ich trenerem jest Javi Galan. Co? Najnowszy transfer, nie naj... Ja. Nie, no przepraszam, ale wtopa. Eduardo Coudet jest trenerem Celty Vigo. Właśnie dlatego mówię, nie oglądajcie mnie w tych kwestiach. Nienawidzę Ligi Hiszpańskiej. Nie znam się w ogóle. Eee, tak, pierwsza kolejka Bundesligi, no to na pewno hitowe starcie w piątek. Borussia Mönchengladbach gra z Bayernem Monachium, oczywiście na Viaplay, które chyba sobie kupię. A jeżeli chcecie oglądać Bundesligę i Premier League, nie, nie, Premier League nie, ale tylko Bundesligę nie płacąc, to możecie sobie wejść na taką stronkę, która nazywa się... Gdzieś ja to zrobiłem, gdzie ja to, gdzie to jest? Gdzie to jest, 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 jest. Eee, S A T jeden, to jest niemiecka jakaś tam stacja telewizyjna. Tutaj jest Bundesliga, ale ja nie chcę oglądać <laughs> Bundesligi po niemiecku, sorry. Eee, nie będę się maltretował, po prostu nie. No i jeszcze Borussia z Eintrachtem Frankfurt, to też jest bardzo ważny mecz, który w poprzednim sezonie chociażby decydował o grze w Lidze Mistrzów. Eee, dla tych obu drużyn. Sądzę, że to będzie wielki prognostyk, bo Borussia miała ciężkie przygotowywania do sezonu. No i Eintracht, nie śledziłem teraz Eintrachtu Frankfurt. Chociaż Eintracht Frankfurt też e, ma za sobą nieudany mecz, bo tak jak napisał chociażby dziennik Sport, że Frankfurt napastnikami stoi, to, to chyba nie było to dobrze ujęte.
Ponieważ w meczu z Mannheim trochę to zawiodło. Eee, no bo Santos Borré oczywiście przyszedł, nie strzelił bramki. Nie strzelił bramki Paixęsa, który wszedł na boisko. Po prostu wyglądało to bardzo słabo w wykonaniu Eintrachtu Frankfurt w meczu z Mannheim. No, ludzie myśleli, że to jest pewne chyba to, jak będą grali w przyszłym sezonie tymi napastnikami, że sobie poradzą. Ale sobie nie poradzili, chociażby Strasburg ich pokonał dwa do trzech, albo Wehen Wiesbaden, które zostało e, niedawno rozbite przez Borussię trzy do zera. Chociaż czy to takie rozbicie, to, wąt-, y, to tak bym troszeczkę nie był tego pewien. No to chyba tyle z tych bardzo ciekawych meczy e, Bundesli- Bundesligi w pierwszej kolejce. E, w Premier League na pewno jest kilka ciekawych meczy e, albo meczów. Jest na pewno mecz Tottenham Manchester City, który no sądzę, że będzie hitem w tym w pierwszej kolejki na pewno, bo z innych ciekawych starć to jest chociażby Leicester City, Wolverhampton czy Manchester United, Leeds United. To są takie najciekawsze spotkania pierwszej kolejki. W Serie A, w Serie A jest jeden ciekawy mecz. A S Roma zagra z Fiorentiną. No i Torino zagra z Atalantą. Torino bardzo słabo poprzedni sezon zrobiło. Zakończyło bardzo średnio. No i muszę się odkuć, zdecydowanie muszę się odkuć. W La Lidze jest ciekawy mecz na pewno Barcelony z Realem Sociedad. Nie będzie już Messiego w La Masii. Boże, w jakiej La Masii? La Masia to jest szkółka juniorów Barcelony, ale cringe ja robię teraz. Eee, nie będzie w Blaugranie Messiego eee, na mecz z Realem Sociedad, bo już nie będzie go prawdopodobnie nigdy. Chyba że za te dwa lata, kiedy mu się kontrakt z P S G skończy, to przyjdzie. Eee, Real gra z Alaves, a Atletico Madryt gra z Celtą Vigo i tutaj wielkich meczów nie ma w pierwszej kolejce. Musicie mi poprawić, czy mówi się meczy, czy mówi się meczów, bo ja nie wiem. Eee, tak, to jest tyle. Eee, możecie mi podrzucać pomysły, co, co robić, co poprawić. Pewnie będziecie chcieli, żebym mówił krócej, bo nikt nie, nie będzie słuchał tego osiemnastominutowego klipu. Ale tak, możecie sobie włączyć C S a i pewnie zdążycie zagrać jednego Wingmana. Pozdrawiam. Eee, do następnego. Piszcie, co jest nie tak. Piszcie swoje typy na te najważniejsze mecze. I e, pozdrawiam. Zaraz się zaczynają ligi. Wraca piłka nożna. Nara.